No, docieramy już do brzegu.
Wiesz, jak to trzeba kilkadziesiąt lat czekać na swoją zdobycz? Ofiarę?
Mama zginęła? Tam gdzieś idzie.
Au!
No i jak te wszystkie, które?
No, odkryj to zagadkę.
Ale fajnie.
Dotarliśmy na sam środek Wisły, na umocnienia kamieni.
Boże. Suń się, Łukasz.
Ania się odnalazła, a my relaksujemy się.
Ale patrz.
Kąpieliska tu akurat nie ma.
Ej, tam jakaś coś wypływa.
Kazimierz tam gdzieś został. O, jeszcze dalej. A my taką eskapadeśmy tu walnęli. Naprzeciwko Janowca jesteśmy prawie. Zaraz będzie ten jechał, płynął ten, wiesz, Wiking, Łukasz.
No i teraz by się piwko wydało.
No to daj jedno.
No jak mi kazałeś?
Właśnie.
Wszystko dokumentuję. Tu ładny wiaterek, ładniutko jest. A tam Wiking do Janowca płynie, czyli tu do nas. Łukasz, ale bajer odstawiłeś. Jeszcze 21 zawleczek tylko trzeba. To idźcie się kąpać, o tam jest plaża. No czego nie pozdrawiacie wikingów? Koło nas przepływają. A tam widziałem prom. Płynął. O, płynie. Do Janowca. Janowiec jest tu już na wprost, tak żeśmy sporą wycieczkę zrobili. O tu widziałem zamek.
Ale tego
Ruiny.
potem zdejmiesz sobie i się wysuszą majtki. Chcesz? Nie idź tam! Jeniu, powiedz, że ta wyspa to twoja, no! Kręć. Wiesz, jak tu zaleje, to jest opad od wody taki, nie? Po dnie sobie lata teraz.
Po ile?
No. Chcesz przejść, to możesz przechodzić, tylko mówię ci, że ja ręcznikiem potem zdejmiesz te majtki spod spodu później i będziesz w tych samych, a potem ci włożymy.
Gdzie ten Gienio? Pokaż, jak wszedłeś na tą wyspę i ciekawe, czy ją wyjdziesz.
No po co ci dwie pary?
Wiesz, jak tu jest głęboko?
Te czarne zostaną ci, później się przebierzesz.
To mogę w tych majtkach, a potem nałożę sobie najwyżej.
Woohoo!
Zdejmę tamte i nałożę.
Ale do góry nogami!
No ale będę w samych czarnych.
Uuu. Uwaga!
No chodź.
Przechodzić, bo kręcę! Łukasz!
Fajna woda, nie?
No i jaka woda? Łukasz! Jak na wyspie? Jak na wyspie? Tak? I jak było?
Jakaś zimna woda, coś mi tak śmierdzi.
A jak na tej waszej wyspie było?
Woda jest zbyt śliska.
Śliska, tak?
Kamienie.
A wyspa jak?
Wyspa bezludna.
Bezludna, no ale to wasza wyspa, tak? Au!
Brakowało tam ciebie.
Tak?
No.
Daj mi jakiś ręcznik przy tym.
Dobra, zostaw resztę na późniejszy ten eskapady jeszcze.
Daj mi ręcznik.
Sanktuarium Matki Boskiej Kazimierz. Wysoko po schodach. Galeria malowideł na dziedzińcu kościoła.
Ale ja się nie ścigałam z tobą. <laughs> Loda byś nie zjadła. Ja bym się napił.
Trochę nakarm go.
O, tak będzie najlepiej.
Bo jemu się chce pić.
Załóżko mi kwiatuszek weźmiemy.
A nie chodź, idziemy do fary.
Trzeba go umyć.
No.
Daj mi trochę. Trzymaj tę wodę, bo będziemy się polewać.
Ale ma nagrzany łeb, Boże.
Idziemy. Do kościółka.
A bym to teraz oblał.
Miasteczko pełne galerii.
Zrobię mamie.
O, to się pomyliłem. Nie trzeci, tylko najstarszy w Polsce. Widzisz? Stop, zakaz filmowania.